To co? Dzisiaj robimy... Co robimy?
Eksperymenty.
Eksperymenty, tak?
Tak.
Dawaj, zaczynamy?
No.
Dobra, zobaczymy, czy nam wyjdzie, nie?
Co to będzie?
A, ale musimy zgasić światło.
Zgasi!
Odsuń się. No, czekaj, poczekaj. Coś nam się tu palić nie chce. O, zgaś, tata, światło.
Już zgaś.
O, zobaczymy, czy będzie co robiła?
Świeciła.
Czy będzie świeciła, czy to prawda, nie?
No, to nieprawda.
Prawda czy nieprawda? Zaraz sprawdzimy. Ale odsuń się, żebyś nosa nie palił.
Sprawdzimy. Sprawdzimy.
No ciekawa jestem, a ty?
A ja tak.
Też jesteś ciekawy?
Mhm.
Ale świeci pięknie, nie?
Takie świeci.
Gwiazdeczki lecą, no.
Jest Jest blisko.
Blisko, no. Zaraz się dowiemy, czy będzie świeciła, czy nie.
Jak chcesz.
Uwaga, uwaga, jeszcze chwila.
Raz,
O, i teraz patrzymy, czy świeci.
Trzy.
Świeci! Czarodziejska!
Czarodziejska!
Wow! Ale piękna!
Ale to piękna!
Ja cię, ale udało nam się. Piona! Super.
Zgasić to.
No, sama zgaśnie, zobacz.
O.
Koniec czarów.